Do startu Mistrzostw Świata PDC 97 dni. Obserwuj mój kanał, żeby zobaczyć dzisiejszą i 96 pozostałych ciekawostek. Czy wiesz, który zawodnik rzucił najwięcej maksów w jednym meczu Mistrzostw Świata PDC? No, nie był to Luke Littler. Stało się to w 2022. A poprawne odpowiedzi są dwie. Pierwsza z nich Peter Wright. Szkot dokonał tego w półfinale, kiedy 6-4 pokonał swojego rodaka Gary'ego Andersona. Snakebite rzucił aż 24 maksy. Tyle samo dorzucił Michael Smith w meczu finałowym, czyli zaledwie jeden mecz później. Czyli Peter Wright nadział się na tą samą broń, której użył przeciwko Gary'emu Andersonowi, ale na nieszczęście Bully Boya te 24 maksy nie wystarczyły mu do wygranej i Anglik kontynuował serię swoich przegranych finałów. A sam Peter Wright mógł cieszyć się z drugiego wygranego finału Mistrzostw Świata, no i jak patrzymy na jego obecną karierę, no to chyba już ostatniego. A ty pamiętaj o obserwacji, żeby zobaczyć pozostałe 96 darterskich ciekawostek. No i zajrzyj do sklepu GoDarts, gdzie z kodem CEGLA uzyskasz 5% rabatu, a masz tam m.in. lotki Petera Wrighta i Michaela Smitha wspomnianych właśnie dzisiaj.